Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Z drugiej strony kamery, na tle przepięknych kwiatów w moim ogrodzie niecierpek himalajski, ale to nie o nim dzisiaj będzie mowa, o niecierpku, tylko o czymś zupełnie innym. Niemniej jednak warto sobie na te kwiaty popatrzeć, kiedy słucha się no, niekoniecznie dobrych rzeczy. Chciałam Was też zaprosić oczywiście jak zwykle na mój drugi kanał Grynelka, który jest właśnie o życiu slow, o życiu na wsi, właśnie o takich kwiatach jak niecierpek, o tym jak żyć zdrowo, zgodnie z naturą, o ziołach, o kosmetykach domowej roboty, generalnie o życiu takim zgodnym z naturą. No i zapraszam Was też na mój kanał grynelka kropka p l, gdzie jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ciekawych artykułów na tematy no, związane ze zdrowym stylem życia. To jest nam dzisiaj, moi drodzy, bardzo potrzebne, bardzo potrzebne, bo <laughs> wygląda na to, że czeka nas taka hardkorowa jesień, którą zafundują nam politycy, bo nie my sami z siebie. No i trzeba wzmacniać się bardzo mocno. O tym będzie jeszcze osobny film. Natomiast dzisiaj chciałam Wam przekazać dwie informacje. I od razu powiem, żeby, żebyśmy, moi drodzy, nie poddawali się, absolutnie nie wpadali w jakieś czarnowictwo. Wręcz przeciwnie, musimy zacząć, naprawdę zacząć się tak stawiać taki opór po prostu przeciwko temu wszystkiemu, co nam tutaj aplikują, bo jak tego nie zrobimy, no to, no to wszystko będzie można już z nami zrobić. I dlatego no moją propozycją jest właśnie po pierwsze tak, żeby się, wszystkim, żeby ludzi uświadamiać, żeby mówić im jak jest, to, to, to po pierwsze, ja to też robię w swoim małym zakresie oczywiście, bo ten kanał nie jest jeszcze taki po prostu rozwinięty w przeciwieństwie do Grynelki, a na Grynelce umieszczę też ten film, także on będzie na dwóch kanałach. Grynelka ma większy zasięg, będzie też na moim blogu ten film. Napiszę też na ten temat. W każdym razie tutaj chciałam Wam powiedzieć, że ja bym proponowała też, oprócz tego, żeby właśnie tak ludzi budzić, czyli budzimy, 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 coraz więcej ludzi się budzi, bo ja to widzę. Oprócz tego warto może pisać do posłów, których wybraliśmy, których wybraliście, posłów z najbliższego naszego otoczenia, żeby pisać do nich, żeby po prostu no, przeciwdziałali temu, co niektórzy chcą zrobić, zrobić. No niekoniecznie, niekoniecznie muszą być ci posłowie właśnie w tej, w tej, że tak powiem, w tym kręgu. Także a, o co chodzi? Przeciwko czemu musimy się zacząć naprawdę bardzo mocno przeciwstawiać? Otóż są dwie wiadomości bardzo nieciekawe. Mianowicie nowy minister zdrowia, słuchajcie, zaczął swoje urzędowanie w bardzo, bardzo mocnym stylu, z przytupem. Mianowicie przygotował rozporządzenie, które daje pracownikom sanepidu potężne nagrody za wykonywanie kontroli podczas epidemii, jakiejkolwiek epidemii.
Jednak problem jest w tym, że tę epidemię ogłaszają ci, którzy dzięki niej będą zarabiać prawie dwa razy tyle, co przed nią, więc projekt rozporządzenia jest z dwudziestego sierpnia i to się nazywa, będę, będzie ten projekt podlinkowany pod moim filmem, w, przypnę w komentarzu po prostu na górze. I to jest rozporządzenie z dwudziestego sierpnia w sprawie, cytuję, w sprawie trybu przyznawania pracownikom Państwowej Inspekcji Sanitarnej wykonującym czynności kontrolne dodatku specjalnego do wynagrodzenia oraz wysokości tego dodatku. I to jest, moi drodzy, no prawdzi-, to jest po prostu koszmar, dlatego że to rozporządzenie będzie skutkowało po prostu stanem zagrożenia, który będzie permanentny, bo jeżeli ktoś będzie dostawał pieniądze za, za działanie w czasie jakiejkolwiek epidemii, tu, tu akurat tutaj chodzi o tę plandemię korony, no to będzie mu zależało, <laughs> wiadoma sprawa, żeby to trzymać jak najdłużej i żeby być jak najbardziej gorliwym, czyli słuchajcie, możemy się zacząć spodziewać naprawdę jakichś jeszcze straszniejszych nalotów, takich solidnych na sklepy, na, no nie wiem, może przyjdzie czas, że na nasze domy, no, no nie wiadomo, co jeszcze będzie wymyślone, także bardzo mocno y, proponowałabym mobilizować się i, i właśnie między sobą uświadamiać ludzi, bo im większa jest świadomość, tym mniej y, można społeczeństwo skrzywdzić po prostu, a z drugiej strony warto też y, pisać do swoich posłów w, w tej sprawie, co to w ogóle ma znaczyć, dlaczego, dlaczego to tak jest. No i jeszcze w drugiej sprawie, o której zaraz Wam powiem, ponieważ tutaj jeszcze dokończę, w tej propozycji ministra zdrowia znajduje się taki zapis, że w przypadku ogłoszenia stanu zagrożenia epidemii bądź stanu pandemii, dodatek specjalny za czynności, za czynności kontrolne w zakresie zwalczania i zapobiegania chorób zakaźnych może być przyznany w wysokości do siedemdziesięciu procent wynagrodzenia zasadniczego pracownika sanepidu. I to jeszcze nie wszystko, moi drodzy, ponieważ to rozporządzenie działa wstecz, działa wstecz, ponieważ ten stan epidemii jest od marca, także on działa wstecz, podobnie też jak to prawo, to rozporządzenie, rozporządzenie, które posłowie, w którym posłowie chcieli zapewnić sobie całkowitą bezkarność w czasie właśnie tej plandemii, ale to na razie mi się nie udało, aczkolwiek jestem pewna, że wyrok jest odroczony, bo pani, pani marszałek Witek powiedziała, że to jest tylko chwilowe po prostu przełożenie tej sprawy i ta, ta, to rozporządzenie będzie procedowane, to rozporządzenie, które jest częścią ustawy epidemiologicznej, będzie procedowane na najbliższym posiedzeniu Sejmu, więc po prostu tak będzie. Jeszcze raz to, więc, no, więc to jest ta jeszcze kolejna sprawa, a tutaj jeszcze problem jest taki, że Wracając do tego, wracając do tej, do tego rozporządzenia najnowszego, które, którego projekt przedstawił minister zdrowia i jestem pewna, że to wejdzie w życie, no bo Prawo i Sprawiedliwość ma większość, więc formalnie ten stan epidemii ogłasza rozporządzeniem formalnie minister zdrowia. I tak było do tej pory, jednak, jednak zgodnie z ustawą o zapobieganiu i zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych, epidemię ogłasza minister zdrowia, ogłasza na wniosek, słuchajcie, sanepidu, więc jest to bardzo, bardzo groźne. I tutaj cytat jest taki: jeżeli zagrożenie epidemiczne lub epidemia występuje na obszarze więcej niż jednego województwa, stan zagrożenia epidemicznego lub stan epidemii ogłasza, odwołuje w drodze rozporządzenia, w drodze rozporządzenia, słuchajcie, minister właściwy do spraw zdrowia w porozumieniu z ministrem właściwym do spraw administracji publicznej na wniosek głównego inspektora sanitarnego. Więc skoro zależy to od ludzi, zależy to od ludzi, którzy po prostu zwyczajnie na tym będą mieli korzyści, którzy będą z tego powodu na tym zarabiać, no to trudno, żeby oni to z własnej woli zakończyli, więc jestem, więc można się spodziewać ładnych kwiatków, moi drodzy. Uświadamiajcie innych, mówcie im, co to oznacza i po prostu deszcz pada już, zaraz będę musiała iść do domu. Tak, i no, także to jest bardzo, bardzo poważna sprawa. Odsyłam Was do mojego ostatniego filmu, na którym mówiłam, czytałam wywiad z Edwardem Snowdenem, który właśnie mówił, że takie ustawy, takie rozporządzenia w stanach nadzwyczajnych, one mają, mają taki, taki zwyczaj, że po prostu zostają, nawet kiedy jakiś tam ten stan zagrożenia mija, więc to jest konkretne niebezpieczeństwo i potwierdzenie tego, co on mówił. A on mówił to w marcu już, kiedy jeszcze nikomu się nie śniło o tym, jak to będzie wyglądać, kiedy jeszcze ta cała histeria się nie rozpędza, nie rozpędziła tak bardzo i um, nikt się tego nie spodziewał, co, co, że to będzie tak długo trwało, że, że nie zanosi się w ogóle na zakończenie tej sprawy, wręcz przeciwnie, idzie, idzie właśnie ta druga fala, o której, druga fala, którą nam politycy fundują, więc jeszcze przypomniało mi się coś innego, że pamiętam w marcu, ja mam bardzo dobrą pamięć, zwłaszcza do takich rzeczy <laughs> konkretnych, które jeżeli ktoś mi krzywdę wyrządził, to nie, nie zapominam. Nie zapominam, więc w marcu już Mateusz Morawiecki, premier Mateusz Morawiecki powiedział, że już użył sformułowania nowa normalność i powiedział, że nigdy już nie wrócimy do takiego stanu świata, do takiego świata, jaki był przedtem, do tej rzeczywistości. Będzie tylko nowa normalność. Ja pamiętam, jak występował na tle tych swoich niebieskich piktogramów i było napisane nowa normalność. Mam to, zładowałam sobie to na mój laptop i będę miała to jak po prostu, jakby mi się kiedyś kto, jakby, jakby kiedyś ktoś, jakby, jakby ktoś kiedyś z urzędników państwowych ktoś chciał się tego wyprzeć, to ja to mam. Już wtedy w marcu wiedzieli i, mu, i używali tego wyrażenia, tego określenia nowa normalność. Może ludzie zapomnieli o tym, ale ja to bardzo dobrze pamiętam. Chciałabym się dowiedzieć, panie premierze Morawiecki, na jakiej podstawie mówił pan już w marcu, że będzie nowa normalność? Skąd pan to wiedział, że nigdy nie wrócimy już do takiego świata, jaki był przedtem? Jak to, jak, skąd pan to wiedział? Pytanie oczywiście moje retoryczne, bo dzisiaj już przeważnie ludzie świadomi wiedzą, na czym stoimy i o co chodzi. I jeszcze powiem wam tylko drugą bardzo niebezpieczną sprawę i, i musimy też w tej sprawie moim zdaniem mocno, mocno i ostro zacząć walczyć, ponieważ pan minister, wiceminister finansów, pan Piotr Patkowski, to jest człowiek, który, no nie chcę tutaj się narażać jakieś <laughs> czynności procesowe, ale przypomina mi Ananiasza. On, niektórzy mówią Harry Potter na niego, ale um, moi drodzy, przypomina, on mi przypomina Ananiasza. Jakby ktoś, jak, jeśli ktoś lubił i, czy, i czytał, ja do dzisiaj lubię i czytam Mikołajka i przygody Mikołajka, generalnie w ogóle całą serię, to będzie wiedział, o co mi chodzi. Tak w sumie brakuje mu jeszcze tylko takiej tarczy na rękawie szkolnej, krótkich spodenek, ale jednak y, krótkie spodenki czy długie, wypowiedział się bardzo ostro i powiedział bardzo taką ponurą i y, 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 złowieszczą rzecz, mianowicie, że mianowicie, że rząd nie wyklucza, wypowiedział się o tym w wywiadzie dla R M F F M, że rząd nie wyklucza wprowadzenia lockdownu, takiego jaki był w marcu na wiosnę, tak, na wiosnę, więc oczywiście on później powiedział tak, że nie wyklucza tego na sto procent i powiedział tak, że no, y, oczywiście było, będzie to, byłoby to rujnujące dla gospodarki, dla przedsiębiorców, y, dla handlu, dla ludzi, generalnie w ogóle byłoby to rujnujące. No i oczywiście tutaj Ameryki nie odkrył y, pan Patkowski, ponieważ y, wiadomo jest, że jeśli, że jeżeli jeszcze raz takie coś byłoby wprowadzone, to gospodarka upadnie, upadnie handel, upadnie po prostu wszystko, tak? To już możemy ostatni gasić światło. Y, ale on później powiedział tak, że w związku z tym będą tylko takie punktowe lockdowny, że to właściwie y, tylko będą mogły być zamykane branże punktowe. No wiecie, nie bardzo wiem, co jest w tym lepszego. Jeśli będą zamykane branże, to też będzie padać gospodarka, bo branże, bo nie można po prostu sobie wyłączyć jakiejś branży. On mówi jakieś eventy, tutaj y, dyskoteki, kluby, galerie, kina i tak dalej. No mójcie Panie Boże, no, <laughs> no to, to, to nie jest gospodarka, to jest też gospodarka i to jest zresztą jedno z drugim powiązane. Wiem, że branża eventowa, branża wysiadła kompletnie. Bliska mi sercu, bliska sercu mojemu, mojemu, bliska mojemu sercu osoba z mojej rodziny, no zniszczono jej kompletnie firmę, którą budowała osiem lat, nie wróciła do tego stanu, generalnie w ogóle nie wróciła do tego stanu, w którym była, no po prostu zamknęła interes, no. Tak. I, i cóż, także nawet w takiej sytuacji punktowo czy niepunktowo będzie wszystko niszczone. I teraz jeszcze, jeszcze jest, co jest jeszcze w tym ważne, że um, otóż pan Patkowski dał znać w ten sposób, już kończę, bo to nie chciałam, żeby był długi ten deszcz, leje strasznie, wiecie, <laughs> tutaj stoję, normalnie leje deszcz mi na głowę, ale ja nie jestem z cukru, jakoś się nie choruję, także jeśli o mnie chodzi, nie będę w, w tak zwanej drugiej fali y, gościć w przybytkach y, zwanych przychodniami lekarskimi i nie będę wzbogacać Big Pharmy, to na pewno nie, <laughs> to już tutaj mówię. Mogę sobie stać w deszczu nawet godzinami, <laughs> nie przeszkadza mi to, ale to nic, takie małe dygresje, nie gniewajcie się na mnie. Lubię sobie nieraz tak podygresjować. W każdym razie um, adrem, co ja mówiłam? Aha, że jeśli słyszymy takie zapowiedzi od minister, od człowieka z, z samego jądra y, finansów polskich, no bo jednak wiceminister, no co prawda nie jest to minister, no ale wiceminister finansów to jest jakaś w końcu funkcja ważna, bardzo ważna nawet. I jeżeli ktoś taki mówi, że będą, że istnieje groźba lockdownu bądź punktowych lockdownów, no to moi drodzy, cóż na to biznes, cóż na to gospodarka, cóż na to przedsiębiorcy, cóż na to handel. Otóż jeżeli handel, otóż przedsiębiorca, przedsiębiorcy, gospodarka i finanse, znaczy finanse w, w sensie gospodarki, w sensie biznesów mogą się rozwijać tylko wtedy, jeżeli mają sytuację stabilną, jeżeli mają perspektywę stabilną, dobrą. Natomiast jeśli słyszą, że wszystko się może walnąć w każdej chwili, no to po prostu walnie się też gospodarka. Także już sama ta zapowiedź jest straszna. Ja mówiłam, rozmawiałam z kilkoma osobami i już mi powiedziały, że w takim razie w tym roku nie kupię tego, nie kupię już tamtego, na pewno nie kupię, nie kupię żadnego, nie kupię ubrania, nie kupię nowych butów i tak to się właśnie będzie kręcić, bo ludzie będą trzymać pieniądze w skarpecie. Ta, jak długo to będzie trwało, aż w końcu im zabraknie, no trudno powiedzieć. Ja jestem daleka od finansów, ale to jest po prostu dla laika jasne. Kolejna sprawa jest, że taka, że moi drodzy, słychać ze wszystkich stron, że są zamykane gospodarki, zamykane państwa, że, że będą zamykane, że są zapowiadane lockdowny. Wiemy, że jest w Australii bardzo, ba, potwornie rygorystyczny, w stanie Victoria na przykład jest Melbourne, także um, słychać też z Niemiec takie rzeczy, no słychać, y, y, słyszę z, ze, ze Szwajcarii na przykład, Także piszmy do naszych posłów, których my wybieraliśmy z naszych okręgów, piszmy i pytajmy się, czy tak ma, że i, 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 i mówmy im, że my tego nie chcemy, bo my musimy się zacząć bronić przed tym. My nie możemy tylko sobie lajki na Facebooku dawać i mówić, że oj, jak ten i, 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 i ja tutaj nie zgadzam się i tak dalej. My musimy przejść do konkretów, dlatego że jeżeli teraz nam zamkną gospodarkę, moi drodzy, jeżeli zamkną, jeżeli będą szkoły zamknięte, rodzice nie pójdą do pracy, jeżeli to wszystko się stanie, no to po prostu to jest koniec, po prostu, za, że tak powiem, zarąbią nam po całości gospodarkę i ostatni zgasi, klu, zgasi światło i zamknie po prostu ten cały interes i, nie, i będziemy za złotówkę już tylko y, oddani komuś albo nie wiem, no nie wiem, masa upadłościowa Poland, tak? Więc y, brońmy się przed tym, bo to jest w naszym interesie, to jest nasz kraj, nasza Polska. Y, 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 ja podejrzewam, że że no może są ludzie w aparacie władzy, w aparacie wśród urzędników, wśród posłów, którzy myślą tak jak my i, i ich trzeba naciskać po prostu. Także bardzo serdecznie.
Moi drodzy, pada strasznie. Ja już wbiegłam do domu, przerwał mi się nawet film nagle, więc ja tylko już kończę po prostu, już nie będę przedłużać. Pożegnam się z wami tylko serdecznie. Dziękuję bardzo, zapraszam was do subskrypcji, do, o Jezus Maria, do subskrypcji. Posłuchajcie, jak pada. Słyszycie? No to jest mój ogród, taki, no, no taki dos, dosyć dziki po prostu. Na koniec wam to jeszcze pokażę. To jest, ja już jestem w domu, także wbiegłam, bo już tak lało, że już nie mogłam, że już nie mogłam wytrzymać. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajmy się i naprawdę nie poddawajmy się. Trzeba tutaj walczyć o nasze prawa i, i nie, nie wolno nam się poddawać, nie wolno. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.